Psalm 78. Nauka płynąca z dziejów narodu. Słuchaj, ludu mój, nauki mojej, nakłońcie ucha ku słowom moich ust. Otworzę usta moje dla przypowieści. Ukażę tajemnice zamierzchłych czasów. Tego, cośmy słyszeli i poznali, co nam ojcowie nasi przekazali. Nie zataimy przed synami ich, lecz opowiemy przyszłemu pokoleniu o chwale Jahwe i o Jego mocy, o Jego cudach, które zdziałał. Dał bowiem przykazania potomstwu Jakuba i ustanowił prawo w Izraelu, nakazując ojcom naszym, by nauczali o nich swych synów, aby poznało je przyszłe pokolenie, synowie, którzy się narodzą, a oni znowu mogli opowiadać o nich swoim synom, ażeby w Bogu nadzieję pokładali, nie zapomnieli o dziełach Bożych i strzegli Jego przykazań, a nie stali się, jak ich ojcowie, pokoleniem krnąbrnym i opornym, pokoleniem o niestałym sercu i o duchu niewiernym Bogu. Synowie Efraima, uzbrojeni w łuki, uszli niesławie w dzień bitwy. Nie strzegli przymierza Bożego i nie chcieli postępować według Jego prawa. Zapomnieli o dziełach Jego i o cudach, które pozwolił im oglądać. Na oczach ojców ich czynił cuda w ziemi egipskiej, na polach Koanu. Rozdzielił morze i przeprowadził ich, zatrzymał wody wzniesione jak tama. Prowadził ich za dnia obłokiem, a przez noc całą w blasku ognia. Rozszczepił skały na pustyni i napoił ich obficie, jak z wielkiej głębiny. Sprawił, że strumienie trysnęły z opoki i woda spływała jak potok. Lecz oni nie przestawali grzeszyć przeciwko niemu, powstając przeciw Najwyższemu na pustyni. Wystawiali Boga na próbę w swym sercu, domagając się strawy odpowiednio do swych pragnień. I uwłaczali Bogu, mówiąc: czy Bóg zdoła zastawić stół na pustyni? To prawda, uderzył w skałę i polały się wody i popłynęły strumienie. Ale czy może dać ludowi swemu i chleba lub też zaopatrzyć go w mięso? Przeto rozgniewał się Jahwe, skoro to usłyszał. Ogień zapłonął przeciw Jakubowi i wezbrał gniew przeciwko Izraelowi, że nie zawierzyli Bogu i pomocy Jego nie ufali.
I rozkazał obłokom w górze i otworzywszy podwoje niebios, spuścił na nich deszcz manny na pokarm i obdarzył ich chlebem z nieba.
Chlebem mocnych posilił się każdy, zesłał im pokarm w obfitości. Poruszył wiatr wschodni na niebie, mocą swoją przygnał wiatr z południa i spuścił na nich mięso jak proch, ptactwo skrzydlate jak piasek morski. I padało pośrodku jego obozu, wokół jego namiotu. Jedli więc i nasycili się, użyczył im, czego pragnęli. Jeszcze nie nasycili swego pożądania, mieli jeszcze jadło w ustach, gdy powstał przeciwko nim gniew Boży i posiał śmierć między najtęższymi spośród nich i powalił młódź Izraela. A mimo wszystko nadal grzeszyli i nie wierzyli Jego cudom. Dlatego sprawił, że dni ich przeminęły jak tchnienie, a lata ich w grozie rychło dobiegły kresu. Gdy zsyłał na nich śmierć, szukali Go, nawracali się i wypatrywali Go z utęsknieniem. Przywodzili sobie na pamięć, że Bóg jest ich opoką, że Bóg Najwyższy ich wybawcą, ale schlebiali Mu ustami, a okłamywali językiem, bo serce ich nie trwało przy Nim i nie dochowali wierności Jego przymierzu. On jednak w swym miłosierdziu odpuszczał winę i nie wytracał ich. Po wielokroć powściągał swą zapalczywość i nie dawał się unieść niepohamowanym gniewem. Pamiętał bowiem, że są tylko ciałem, tchnieniem, które ulatuje i nie powraca. Ileż to razy powstawali przeciw niemu na pustyni, do gniewu przywodzili go na pustkowiu. Nieustannie doświadczali Boga i obrażali świętego Izraela. Nie pamiętali już o Jego prawicy, o dniu, w którym ich wyzwolił od ciemiężcy, gdy czynił swe znaki w Egipcie i cuda swoje na polach Coanu. W krew przemienił ich rzeki i ich strumienie, aby z nich pić nie mogli. Zesłał na nich robactwo, które ich żarło, i żaby, które ich niszczyły. Ich zbiory wydał na pastwę chrząszczy, a owoc ich trudu szarańczy. Poraził gradem ich winnice, a sykomory szronem. Bydło ich dotknął pomorem, a trzody zarazą.
Zesłał na nich żar swego gniewu, wzburzenie, zapalczywość i udrękę. Zastęp zwiastunów nieszczęścia. Puścił wodze swemu gniewowi, nie zachował ich od śmierci. Lecz wydał ich życie na pastwę zarazy. Pobił wszystkich pierworodnych w Egipcie, pierwsze owoce mocy męskiej w namiotach Chama. Potem wywiódł lud swój jak owce, prowadził ich jak trzodę przez pustynię. Wiódł ich bezpiecznie, tak że nie zaznali trwogi, a wrogów ich okryło morze. I przywiódł ich do swojej świętej ziemi, do góry, którą zdobyła jego prawica. Wypędził przed nimi obce ludy, których ziemię przydzielił im losem, stała się ich dziedzictwem, a w namiotach obcych osadził pokolenia Izraela. Oni wszakże doświadczali i obrażali Boga Najwyższego i nie strzegli Jego przykazań. Stali się przeniewiercami i odstępcami jak ich ojcowie. Odwrócili się jak rozluźniony łuk. Rozgniewali go przez swe wyżyny i rozdrażnili swymi bożkami. Bóg to usłyszał, zawrzał gniewem i precz od siebie odrzucił Izraela. Porzucił przybytek w Szilo, namiot, który wzniósł pośród ludzi. Oddał w niewolę siedzibę swej mocy, wspaniałą arkę swoją w ręce wroga. Lud swój wydał na pastwę miecza i zawrzał gniewem przeciw swemu dziedzictwu. Młodzieńców jego pochłonął ogień, a jego dziewic nie uczczono pieśnią weselną. Kapłani jego polegli od miecza, a wdowy nie zawodziły żalów żałobnych. I przebudził się Pan jakby ze snu, niby mocarz odurzony winem. Uderzył na tyły swych przeciwników i okrył ich wieczną hańbą. Wzgardził namiotem Józefa, nie wybrał pokolenia Efraima, ale wybrał pokolenie Judy, górę Syjon, którą umiłował. Zbudował swój święty przybytek, wyniosły jak niebiosa i trwały jak ziemia, którą utwierdził na wieki. Wybrał Dawida, sługę swego, wziął go z zagrody owiec. Powołał go od owiec karmiących, aby pasł Jakuba i jego lud, i Izraela, jego dziedzictwo. A on pasł ich w prawości serca i prowadził doświadczoną ręką.